Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani moi, dotarliśmy do Italii po długiej podróży, bo trzeba powiedzieć, od granicy polskiej na Monte Cassino jest dokładnie tysiąc pięćset kilometrów. Także droga nie była łatwa. Wczoraj przez deszcz, wiatr, który trochę utrudniał przejazd do Italii. Oczywiście dla mnie to można powiedzieć już przyzwyczajenie, ale razem ze mną są ci, którzy wybrali się razem ze mną z Polski, aby właśnie ten Wielki Post rozpocząć w tym szczególnym miejscu. Udajemy się, jak wiecie, do Neapolu. Dzisiaj jeszcze za chwilę będziemy modlić się, będzie msza święta przy grobie sługi Bożego, księdza Don Dolindo. Don, czyli ksiądz księdza Dolindo, który no, znany jest jako człowiek, który pokazał nam, jak, co to znaczy przyjąć tę wolę Bożą, nie? Będziemy się modlić, no a po drodze w stronę Neapolu zatrzymaliśmy się. No nie moglibyśmy przejechać, nie zatrzymując się w tym szczególnym dla nas Polaków miejscu, na Monte Cassino. Zresztą widać za nami tutaj klasztor, opactwo benedyktyńskie, modlitwa, koronka do Bożego Miłosierdzia za tych wszystkich, którzy tutaj oddali życie za ojczyznę. Razem ze mną są osoby z Polski, które no, wybrały się na tą podróż, zechciały pojechać i takie podróże zresztą, jak wiecie, będą i w lipcu, w sierpniu. Natomiast już jutro rano, Środa Popielcowa, dla nas będzie to miało też szczególny charakter, bo będziemy w Pietrelcinie, w Pietrelcinie, tam gdzie urodził się święty Ojciec Pio, ale też i w tej, tam w tej świątyni został, przyjął sakrament Chrztu Świętego. Będziemy mieć mszę świętą o godzinie jedenastej. Chcemy objąć modlitwą wszystkich was, którzy jesteście w Polsce, którzy się polecali modlitwą. Cały czas przychodzą również i różne es em esy, prośby o modlitwę za chorych, cierpiących. My będziemy to wszystko chcieć Bogu też ofiarować, tak jak i również wy. Przypominam, że jutro idziemy do, do świątyni, aby usłyszeć słowa nawracajcie się, wierzcie w Ewangelię, aby usłyszeć również, myślę, że te bardziej, które dotykają też serc naszych, prochem jesteś i w proch się obrócisz, a więc to przypomina, że jesteśmy przechodniami na tym świecie, na tej ziemi. Tutaj na, razem z nami na cmentarz zabraliśmy relikwie świętego Jana Pawła drugiego i świętego ojca Charbela. Oni zresztą nam też pokazali swoim życiem, że nasza ojczyzna jest tam w niebie. To nie tutaj, ale tam gdzie indziej. Dlatego idziemy tam pojutrze w Gragnano, będziemy modlić się przy, w kościele Świętego Marka, przy figurze Świętego Ojca Charbela. Będziemy też w Sanktuarium Matki Bożej Różańcowej w Pompejach. No i oczywiście ten ostatni punkt już w Rzymie, kiedy to w piątek będziemy mogli modlić się w bazy-, mogli mo-, pomodlić się w Bazylice Świętego Piotra, wspólna msza święta, a później już w piątek zapraszam Was, o ile będą takie możliwości, zapraszam Was na drogę krzyżową. Będziemy mieć w piątek drogę krzyżową. Rozpoczniemy ją najpierw przejściem na święte schody, po których szedł nasz Pan i Zbawiciel, a później będziemy modlić się w kościele Świętego Krzyża, w Bazylice Świętego Krzyża w Rzymie, niedaleko opodal Lateranu. Dlatego zabieramy te wszystkie wasze modlitwy, te wszystkie sprawy, a rzeczywiście intencji jest bardzo